Czego najbardziej obawia się Pani w związku z wojną na Ukrainie?
Najbardziej obawiam się tego, że ona potrwa za długo i że Ukraińcy nie będą mogli się obronić, bo się im wyczerpią zapasy, siły i duch walki. A druga sprawa to, żeby to się nie rozległo na nasze terytorium, bo to jest bardzo niebezpieczne i to jest tragiczne. To są dwie rzeczy, które się obawiam.
Mhm.
Obawiam się o bezpieczeństwo również jak wszyscy, bezpieczeństwo nas Polaków, a jednocześnie trzymam kciuki i bardzo się modlę o to, żeby Ukraina stała się niepodległym krajem, żeby jednak zwyciężyli.
Mhm.
Całym sercem jestem za Ukrainą.
Proszę pana, Putin nie ma opamiętania. I co on zrobi, to nikt nie wie. I jak on to zachowa się w przypadku, kiedy no, będzie musiał opuścić te zajęte przez siebie tereny. I no i to, że Ukraina no, musi być uwolniona.
Mhm.
No wie pan, w XXI wieku, żeby dożyć tego, że wojna otwarta, że najazd na jakiś kraj inny, to się w głowie nie mieści.